Hello, hello, lista zadań jeden trzy. Zadanie pierwsze. Znajdź liczbę a. Mamy tutaj dzielenie z resztą. I mamy taką liczbę a, która podzielona przez siedem daje wynik dwanaście i resztę pięć. Więc ile wynosi a? Pokażę Wam sposób, który przynajmniej mi sprawdza się najłatwiej, aby to wykonać. A dzielone na siedem inaczej możemy zapisać w ten sposób. To się równa dwanaście i reszta pięć. W jaki sposób zapisać resztę, żebyśmy mogli coś tutaj powyliczać? Skoro dzielimy liczbę przez siedem, to reszta jest ułamkiem z tego dzielenia, czyli właśnie pięć siódmych. Bo staraliśmy się to podzielić przez siedem, ale się nie dało, dlatego została ta reszta pięć, więc to jest pięć siódmych. No i kiedy mamy już coś takiego, to łatwo możemy obliczyć liczbę a. Musimy pomnożyć obie strony równania przez siedem, dzięki czemu po lewej stronie dostajemy a, a po prawej stronie, pamiętajcie, że jak mamy liczbę mieszaną, to pomiędzy liczbą a ułamkiem jest znak plus. Więc kiedy mnożymy to przez coś, to albo możemy włączyć tą liczbę do ułamka i wtedy pomnożyć, albo osobno pomnożyć liczbę i osobno ułamek. dwanaście razy siedem to osiemdziesiąt cztery, dodać pięć siódmych, to oczywiście siódemki się skracają i mamy pięć. Czyli widzimy, że a wynosi osiemdziesiąt dziewięć. No i już. To teraz w podpunkcie B zapiszemy sobie to w podobny sposób. sto sześćdziesiąt jeden dzielimy na c, to się równa trzy i reszta osiem. Reszta osiem to też będzie jakiś ułamek. Dzielimy liczbę przez c, czyli będziemy mieć osiem przez c, jakkolwiek dziwnie to wygląda. I pamiętając, że pomiędzy tą liczbą a ułamkiem jest znak plus, możemy sobie to osiem c przerzucić na lewą stronę. No i tak właśnie zrobimy. Czyli będziemy mieli sto sześćdziesiąt jeden przez c minus, bo jak przerzucamy na lewą stronę, to jest zmiana znaku, osiem przez c to się równa trzy. To jest pod jednym mianownikiem, więc możemy sobie to odjąć. Będzie sto pięćdziesiąt trzy przez c to się równa trzy. No i teraz oczywiście, aby obliczyć c, to musimy wyłonić je z podmianownika, czyli pomnożymy obie strony przez c. I mamy sto pięćdziesiąt trzy to się równa trzy c. Na koniec dzielimy przez trzy. sto pięćdziesiąt trzy, no to piętnaście na trzy to jest pięć i trzy na trzy to jeden, czyli mamy, że c to się równa pięćdziesiąt jeden. Zadanie drugie. Rozwiązujemy równania. Minus cztery razy trzy to minus dwanaście. Minus cztery razy minus dwa x to plus osiem x to się równa minus dwa zero pięć przepisujemy, plus pięć x też przepisujemy, bo co mamy z tym zrobić? Tutaj mamy minus zero pięć do potęgi drugiej. zero pięć razy zero pięć to będzie tak jakby pięć razy pięć dwadzieścia pięć i przesuwam miejsce o dwa w lewo, czyli mamy plus zero dwadzieścia pięć. Teraz x na jedną stronę liczby na drugą, będziemy mieć osiem x, przerzucamy pięć x tutaj i zmieniamy znak, czyli jest minus pięć x. Z prawej strony mamy minus dwa zero pięć plus zero dwadzieścia pięć, co daje nam minus jeden przecinek osiem. Teraz minus dwanaście przerzucamy tutaj, co daje nam plus dwanaście.
Tutaj zostaje nam trzy x, a tutaj dziesięć przecinek dwa. Teraz dzielimy obie strony przez trzy, tu mamy x, a tutaj nie wiadomo. dziesięć przecinek dwa może być troszkę ciężko podzielić na trzy niektórym, więc ja proponuję rozbić to na liczby, które są dla nas łatwiejsze. Na pewno łatwo dzieli się dziewięć, więc do dziesięć przecinek dwa brakuje jeszcze jeden przecinek dwa i to dzielimy przez trzy. Teraz x to się równa, dziewięć podzielić na trzy to trzy, jeden przecinek dwa tutaj jakby dwanaście podzielić na trzy, czyli zero przecinek cztery i ostatecznie dostajemy trzy przecinek cztery. Teraz podpunkt B. Minus dwa razy jedna druga x to minus x, minus dwa razy minus dwa plus cztery, odjąć sześć to się równa minus dwa x plus cztery. X na jedną stronę, powiedzmy, że na lewą, więc jest po prostu plus x to się równa. Z prawej strony mieliśmy czwórkę, to przepisujemy, a z tej strony mamy plus cztery minus sześć, czyli minus dwa. Kiedy przerzucimy to na drugą stronę, to będzie plus dwa, więc ostatecznie mamy x równa się sześć. Zadanie trzecie. Ania jest o osiem kilogramów lżejsza od Marysi. Razem ważą osiemdziesiąt cztery kilogramy. Ile waży każda z dziewczynek? Przy takich zadaniach zawsze musimy oznaczyć kogoś lub coś przez x. Ja proponuję oznaczać x to coś lub tego kogoś, o czym nie wiemy totalnie nic. Mamy w treści zadania napisane, że Ania jest lżejsza o osiem kilogramów od Marysi, czyli o Ani coś wiemy. Ktoś mógłby powiedzieć, że tak naprawdę G wiemy, ale jednak jest coś napisane, że Ania jest lżejsza od Marysi osiem kilogramów, więc nie wiemy niczego o Marysi. Dlatego x-em oznaczymy Marysię. Więc jakbym napisał, że x to jest M jak Marysia, a Ania jest o osiem kilogramów lżejsza od Marysi. Skoro x to Marysia, to Ania będzie miała x minus osiem i to jest Ania. Dlaczego x minus osiem? No bo jest lżejsza o osiem kilogramów. Teraz wiemy, że Marysia plus Ania ważą razem osiemdziesiąt cztery kilogramy. A my wcześniej sobie już podstawiliśmy pod Marysię x, a pod Anię x minus osiem, więc teraz musimy to zastosować. Czyli piszemy x plus x minus osiem to się równa osiemdziesiąt cztery. X zostają po lewej stronie, będzie dwa x, ósemkę przerzucamy na prawą stronę, zmieniając znak, czyli będziemy mieli dziewięćdziesiąt dwa. Dzielimy obie strony równania, dostajemy x równy czterdzieści sześć. Wracamy teraz do naszych pierwszych założeń. Wiemy, że x to jest waga Marysi, więc możemy sobie napisać, że Marysia waży czterdzieści sześć kilogramów.
A Ania waży o osiem kilogramów mniej, czyli Ania to czterdzieści sześć minus osiem, trzydzieści osiem kilogramów. Kiedy dodamy sobie teraz te dwie liczby, to rzeczywiście dostajemy osiemdziesiąt cztery. Przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie czwarte. Trener chce zamówić dwadzieścia pięć nowych piłek do tenisa. Piłki wybranej firmy sprzedawane są w opakowaniach po trzy sztuki albo po cztery sztuki. Ile opakowań każdego rodzaju powinien zamówić trener, aby mieć dokładnie dwadzieścia pięć nowych piłek? Podaj wszystkie możliwości. Ok, to w tym przypadku warto by było rozpatrzyć, ile piłeczek będziemy mieli po kupnie danej ilości opakowań. I tu będziemy mieli opakowanie, gdzie są trzy sztuki, a pod spodem cztery sztuki. A tutaj będziemy zapisywać sobie ilość kupionych opakowań. Jeszcze nie wiem, ile tych opakowań będzie potrzebnych, na razie zrobiłem tabelkę na sześć. Czyli jeżeli kupię jedno opakowanie po trzy sztuki, to będę miał trzy piłeczki. Później będę miał sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, no i oczywiście muszę dorysować tabelkę. siedem i osiem to tu już będzie dwadzieścia jeden, a tutaj dwadzieścia cztery, więc na pewno wystarczy, bo maksymalnie dwadzieścia pięć piłek chcemy kupić. To samo robimy z opakowaniem, które będzie zawierać cztery sztuki, więc tu będzie cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia i dwadzieścia cztery. I teraz musimy zobaczyć, które pary liczb dadzą nam łącznie dwadzieścia pięć sztuk. Czyli na przykład, jeżeli weźmiemy czwórkę, to brakuje nam jeszcze dwadzieścia jeden. Czy tutaj w tym rzędzie gdzieś jest dwadzieścia jeden? No jest, o na przykład tutaj. Czyli mamy już jedną możliwość. Teraz szukamy dalej. Tutaj na przykład mamy ósemkę, no to do dwadzieścia pięć brakuje nam jeszcze siedemnaście. Czy jest gdzieś siedemnaście? Nie ma. To idziemy dalej. dwanaście, brakuje trzynaście, nie ma. szesnaście, brakuje dziewięć. O, jest dziewiątka. No to zaznaczamy kolejną parę. dwadzieścia, brakuje nam jeszcze pięć, nigdzie nie ma piątki. I dwadzieścia cztery, brakuje nam jedynki, nigdzie nie ma. Czyli tak naprawdę mamy tylko dwie możliwości, gdzie możemy kupić jedno opakowanie zawierające cztery sztuki i to łączy się z siedmioma opakowaniami po trzy sztuki, co daje razem dwadzieścia pięć, a druga możliwość to cztery opakowania po cztery sztuki plus trzy opakowania po trzy sztuki. No i już. Zadanie piąte. W wypożyczalni Gierka za wypożyczenie gry planszowej trzeba zapłacić osiem złotych za trzy dni i dodatkowo po dwa pięćdziesiąt za każdy kolejny dzień wypożyczenia. Natomiast w wypożyczalni planszówka płaci się dwanaście złotych za trzy dni i po dwa złote za każdy kolejny dzień.
Przy jakiej liczbie dni koszty wypożyczenia tej gry w jednej i drugiej wypożyczalni są jednakowe? Czyli na pewno będzie to jakieś równanie, gdzie przyrównujemy jedną stronę do drugiej. Wiemy, że u Gierka musimy zapłacić osiem złotych za pierwsze trzy dni. To na razie te trzy dni sobie gdzieś tam pamiętamy z tyłu głowy. I dodatkowo po dwa pięćdziesiąt za każdy kolejny dzień, czyli będzie plus dwa pięćdziesiąt za ileś tam dni, tak? Za każdy kolejny dzień, czyli to mnożymy razy x, bo nie wiemy, ile tych dni ma być. No i to ma się równać temu, co płaci się w planszówce. Tam się płaci dwanaście złotych za trzy dni, czyli mamy dwanaście plus dwa złote za każdy dzień, czyli dwa razy x. No i to wszystko. Musimy teraz to przyrównać, pach, pach, policzyć i będzie. Czyli x przerzucamy na przykład na lewą stronę. Tutaj mamy dwa x, jak przeniesiemy, to będzie minus dwa x, więc zostanie nam zero przecinek pięć x. Tu mieliśmy dwanaście, ósemkę przerzucamy, będzie minus osiem. To na razie przepiszę, żeby za bardzo nie komplikować. dwanaście minus osiem to cztery. No i ostatecznie musimy pomnożyć przez dwa, dzięki czemu tu mamy x, a tu mamy osiem. Wyszło nam osiem dni, ale dodatkowo jeszcze musimy dodać te trzy dni, o których była mowa, więc łącznie będziemy mieli osiem plus trzy, co daje nam jedenaście dni. Zadanie szóste. Dane są liczby x oraz y i musimy obliczyć sumę tych liczb i różnicę. No to zaczynamy od sumy. dwa a plus b minus trzy i teraz musimy do tego dodać jeszcze y. Czyli dodajemy, ale troszkę za szybko napisałem ten znak plus, bo widzimy, że y zaczyna się tu od minusa. Więc zaczynamy minus cztery, a minus b plus jeden. To się równa. Początek tutaj przepisujemy, bo za wiele z tym nic nie możemy zrobić. Teraz sobie wymnażamy. Minus cztery razy a to minus cztery a, minus cztery razy minus b to plus cztery b plus jeden. Teraz porządkujemy wyrazy podobne. dwa a minus cztery a to będzie minus dwa a, plus b plus cztery b to będzie plus pięć b i minus trzy plus jeden to minus dwa. Teraz przechodzimy do podpunktu b i musimy obliczyć różnicę liczb y i x, czyli zaczynamy od y. Minus cztery a minus b plus jeden odjąć. Jeżeli chcemy odjąć całą liczbę, to musimy ją na razie zapisać wewnątrz nawiasu, czyli będzie dwa a plus b minus trzy. Teraz tutaj możemy sobie to już wymnożyć. Będziemy mieli minus cztery a plus cztery b plus jeden. Mamy minus przed nawiasem, więc będziemy zamieniać znaki. Będzie minus dwa a minus b plus trzy. To się równa. Porządkujemy wyrazy podobne.
Minus cztery a minus dwa a to będzie minus sześć a, cztery b minus b to będzie trzy b i plus jeden plus trzy to cztery. Zadanie siódme. Państwo Nowakowie mają trzy córki i jednego syna. Średnia wieku wszystkich dzieci państwa Nowaków jest równa dziesięć lat, a średnia wieku wszystkich córek jest równa osiem lat. Ile lat ma syn państwa Nowaków? Ok, możemy sobie jakoś oznaczyć te córki i syna. Powiedzmy, córka niech będzie C, a syn to S. No i wiemy, że średnia wieku wszystkich córek jest równa osiem lat. Średnią liczymy w taki sposób, że dodajemy jedną córkę, dodać drugą córkę, dodać trzecią córkę, dzielimy przez ilość, czyli przez trzy i to daje nam osiem. Nie wiemy, ile te córki mają lat, ale wiemy, że trzy córki średnio mają po osiem lat. Czyli możemy uznać, że każda z tych córek ma osiem lat. Mamy jeszcze informację, że średnia wieku wszystkich dzieci wynosi dziesięć. Czyli mamy trzy córki plus syna, dzielimy to przez liczbę wszystkich osób, czyli przez cztery i to daje nam dziesięć. No i teraz możemy sobie to obliczyć. Mnożymy razy cztery, tu będziemy mieli trzy c plus s równa się czterdzieści. Teraz możemy sobie podstawić pod c ósemkę i będziemy mieli trzy razy osiem to dwadzieścia cztery plus s to się równa czterdzieści. dwadzieścia cztery przerzucamy na drugą stronę, więc będzie czterdzieści minus dwadzieścia cztery, co daje nam szesnaście, czyli syn ma szesnaście lat. Zadanie ósme. zero przecinek cztery kilograma jabłek kosztuje dwanaście złotych. Ile kosztuje piętnaście deko? Tutaj oczywiście możemy to zrobić na dwa sposoby. Ja proponuję proporcje. Od razu zamienię sobie kilogramy na dekagramy. zero przecinek cztery kilograma to czterdzieści dekagramów. czterdzieści dekagramów kosztuje dwanaście złotych. Pytanie jest, ile kosztuje piętnaście deko, więc dekagramy zapisujemy pod dekagramami, a tutaj obliczamy kwotę, więc tutaj wpisujemy x. Mnożymy na ukos i mamy czterdzieści dekagramów razy x, to się równa dwanaście złotych razy piętnaście dekagramów. Dekagramy możemy sobie już skrócić, żeby było łatwiej. Po lewej stronie zostanie nam czterdzieści x, a tutaj dwanaście razy piętnaście to sto dwadzieścia i połowa, czyli sześćdziesiąt, czyli sto osiemdziesiąt. Teraz zera możemy sobie poskracać i dzielimy obie strony na cztery. Tutaj będziemy mieć x, a tutaj osiemnaście czwartych, czyli dziewięć drugich, a to jest cztery i pół. Czyli piętnaście dekagramów jabłek kosztuje cztery pięćdziesiąt. Zadanie dziewiąte. Mamy do obliczenia kilka równań. W przypadku, kiedy mamy takie równania złożone z ułamków, możemy je traktować jak proporcje. Możemy je mnożyć na ukos. Czyli w przypadku A możemy napisać, że jest to trzy razy dwa x plus dwa, to się równa dwa do drugiej razy osiem minus x. sześć x plus sześć to się równa dwa do drugiej to cztery, osiem minus x. cztery razy osiem to trzydzieści dwa minus cztery x. Teraz x na lewą stronę, będziemy mieli dziesięć x, szóstka na prawą stronę, będziemy mieli dwadzieścia sześć. Dzielimy obustronnie przez dziesięć i wychodzi, że x wynosi dwa przecinek sześć. W przykładzie B mamy troszkę trudniejszą sytuację, ponieważ nie mamy bezpośrednio dwóch ułamków, ale możemy to zmodyfikować, żeby tak to wyglądało. Jedynkę możemy wrzucić sobie do tego ułamka. Jedynka to inaczej dwie drugie, więc możemy zapisać, że jest to x plus dwa dzielone na dwa. To się równa x trzecich. Teraz już możemy mnożyć na ukos, obojętnie od której strony zaczniemy, powiedzmy, że dwa razy x to dwa x, a tutaj trzy razy x plus dwa. dwa x to się równa trzy x plus sześć, x przerzucę na prawą stronę, żebym miał od razu wartość dodatnią, a szóstkę na lewą stronę, czyli będzie minus sześć równa się x. Teraz przykład C, tutaj na ukos możemy wymnożyć bez problemów, więc mnożymy trzy razy dwa x plus jeden to się równa dwa razy jeden minus dwa x. sześć x plus trzy to się równa dwa minus cztery x. Przerzucę x na lewą stronę, będziemy mieli dziesięć x, trójka na prawą stronę, będziemy mieli minus jeden. Dzielimy obustronnie przez dziesięć i wychodzi, że x to się równa minus jedna dziesiąta. Zadanie dziesiąte. Filiżanka jest o dziesięć złotych droższa od podstawki. Za podstawkę z filiżanką trzeba zapłacić czterdzieści dwa złote. Ile kosztuje filiżanka bez podstawki? Wiemy o filiżance, że jest dziesięć złotych droższa od podstawki. O podstawce nie wiemy nic, więc x-em będzie nasza podstawka. Wiemy, że filiżanka jest o dziesięć złotych droższa od podstawki, więc x plus dziesięć to będzie filiżanka. Wiemy, że za podstawkę i filiżankę trzeba zapłacić czterdzieści dwa złote, czyli podstawka plus filiżanka to czterdzieści dwa. Podstawiliśmy sobie pewne niewiadome tutaj pod podstawkę i filiżankę, więc możemy to wykorzystać. X plus x plus dziesięć równa się czterdzieści dwa. Z lewej strony mamy dwa x, dziesiątkę przerzucamy, będziemy mieli trzydzieści dwa. Dzielimy na dwa, x to się równa szesnaście. Pytają nas, ile kosztuje filiżanka bez podstawki. Skoro x wynosi szesnaście, a filiżanka to x plus dziesięć, to możemy sobie to podstawić i otrzymujemy dwadzieścia sześć. Czyli filiżanka kosztuje dwadzieścia sześć złotych.